Siemanko, z tej strony Kris Kolekcjoner. Dzisiaj premierowy odcinek na moim kanale. Jest to update, mega zestaw startowy. Podchodzę do tej serii trochę z dystansem, <clears throat> nie napalam się, więc troszeczkę później jest to na moim kanale. Mega zestaw startowy zawiera album, sześć saszetek i trzy karty limitowane, a i jeszcze jedna X X L K. Z tego co wiem, z tego co widziałem zdjęcia, kart limitowanych będzie chyba dwadzieścia jeden, dwanaście sztuk z tych kart jest wydane w Polsce w tej chwili. Niedługo się pojawi Brawo, więc coś tam dojdzie. I tak, tutaj mamy mini klaser. Fajnie. Mini klaser. Do tego klaser może sobie z boku. Do tego mamy X X L Neuera. Na szczęście jest ona w dobrym stanie. Niektórzy mieli tutaj ją uszkodzoną, więc jest dobrze. Mamy do tego trzy i trzy, sześć saszetek oraz trzy limitki, które sobie obejrzymy na końcu. A teraz jedziemy. Tak naprawdę to jest zestaw, kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i moim zdaniem naprawdę jest mega, jeżeli chodzi o tą cenę, mimo tego małego tutaj wyglądu, bo mm, sześć saszetek standardowo, ale trzy karty limitowane, jedna X X L K. To w Brazylii taki zestaw chyba czterdzieści, pięćdziesiąt złotych kosztował i były dwie karty limitowane, więc jest tutaj taniej i więcej, e, więcej tych, tych, tych limitek, więc naprawdę to jest na plus. Sama seria update, no, no, no nie wiem, jakoś nie budzi w moich oczach dużego zainteresowania w tej chwili. I mamy fans favorite Luis, może Focus Suarez. Tutaj z przodu są karty specjalne. O, tutaj jest coś jeszcze odwróconego, więc sobie zobaczymy na końcu. Impact to są impakty, które wyglądają praktycznie jak bazówki. Matri, Mamy bazówkę tutaj Coman, Juventus, Dirar, Monaco, Barcelona, Andre Ter Stegen, fansik, którego widzieliśmy, oraz coś odwróconego i jest to Round of sixteen Arsenal. O, karty lecą. Round of sixteen Arsenal. Jedziemy z drugą saszetką. Mam już tam pięć blisterków kupionych, chociaż w tych blisterkach nie będzie za ciekawych limitek. Z tego co wyhaczyłem, będzie... O, coś, coś odwrócone. Będzie... Do tej pory jest dwanaście limitek, sześć jest troszeczkę niby rzadszych, które wychodzą w zestawach startowych. Jedna jest w gift boxie, a resztę sześć sztuk będzie bardziej powszechna. Mamy Nacho z Realu, mamy Bernat, Bayer, Lichtsteiner, Juventus, Gaschi, bazówka Khedira sami, same bazówki i Round of sixteen ponownie. Teraz Bayer Leverkusen. Może tutaj na tą kartę. Jedziemy z trzecią saszetką. Mamy, o, już spaliłem znów, Fans Aguero, Javi Martinez Bayern, bazówka, Rafinha, bazówka, Van der Wiel, P S G. Mamy również Khedirę, powtórka i tutaj mamy jeszcze Brahimi, Porto i Fans Favorit. Fans Favorit. O, niech sobie tutaj stoi. Na razie nic ciekawego nie trafiliśmy. Nic rzadszego. Inventivens są to najrzadsze karty. Um, właśnie, może z tej strony. Yy, jak to pokazać? Ach, się nie będę. Yy, Courtois, Chelsea, Defensive Rock.
O. Tu coś odwróconego. Hoger, Schalke, Morata, Juventus, Gibbs, Arsenal, Safari oraz jeszcze Master Martinez. Dosyć pewnie powszechna karta. Ją tutaj sobie z tyłu postawimy. Przedostatnia saszetka z mega zestawu startowego. O, tu sobie odwrócimy i mamy Arbeloa, Real Madryt. <clears throat> Mamy tutaj Kagałę, Mangala, Welbeck. Mamy tutaj Rizinga, Quintero i bazówkę Brahimi ponownie. No, powiem szczerze, że słaby ten zestaw. Słaby, niestety słaby. Ale cóż na to, nic na to nie poradzimy. O, tutaj są trzy jakieś karty. Fabinho, Zuffi, Immobile i mamy Round of sixteen, trzeci w tym zestawie P S G, bazówkę Javiera Hernandeza i Kuczera Szachtar. No, szału nie ma, szczerze mówiąc, ale cena zestawu to głównie limitki dla mnie. Pierwsza z nich tutaj macie kodzik, jest to napastnik Ibrahimowicz, super, już się domyślam, co będzie dalej. Messi, Barcelona i strzelamy może Lewandowski. O, podwójny Messi, no. Dwa razy Messi w zestawie startowym. No nie wiem, czy fajnie, czy nie fajnie będzie na wymiankę. A teraz dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was, zapraszam na kolejne odcinki z tej serii i z innych. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.